Na rynek wprowadzony został model Alfy Romeo oznaczony numerem sto pięćdziesiąt pięć. Model ten nie uzyskał spodziewanego sukcesu, dlatego też zdecydowano się zmodernizować to auto i dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować właśnie następcę sto pięćdziesiątki piątki Alfa Romeo sto pięćdziesiąt sześć. Najładniejszą częścią tego samochodu w mojej ocenie jest jego przód, a zwłaszcza osłona wlotu powietrza do chłodnicy. Proszę zwrócić uwagę na taką tarczę, jakby tarczę herbową z bardzo ładnym, dużym znakiem firmowym Alfy Romeo. Jak spojrzymy z boku na auto, to zobaczymy coś, czego jeszcze chyba nie było w projektowaniu nadwozia, a mianowicie próbowano połączyć w tym samochodzie dwa typy nadwozia. Nadwozie limuzyny oraz nadwozie samochodu, który ma kształt zbliżony do coupé. Cechą charakterystyczną nadwozia coupé jest to, iż jest to auto dwudrzwiowe. I rzeczywiście jak tak spojrzymy z daleka, to wygląda na to, że Alfa sto pięćdziesiąt sześć jest samochodem dwudrzwiowym, zwłaszcza akcent tej takiej dosyć tradycyjnej klamki sprawia, że widzimy przede wszystkim drzwi pierwsze. Ale jeśli przyjrzymy się nieco bliżej, to okazuje się, że następna para drzwi jest. Przy czym klamka do otwierania tych drzwi schowana jest tutaj w tym narożniku. Proszę popatrzeć, jak to tak się sprytnie otwierają. Spójrzmy do bagażnika. Bagażnik w tym aucie ma pojemność trzysta sześćdziesiąt centymetrów sześciennych. Pod jego podłogą umieszczone jest koło zapasowe. Koło zapasowe dojazdowe. I ja nie jestem zwolennikiem takich kół dojazdowych, zwłaszcza w samochodzie, który mieni się być samochodem sportowym. Firma Alfa Romeo zawsze słynęła z bardzo dobrych silników. Zobaczmy, co jest pod maską tego samochodu. Tutaj mamy największy z silników, sześciocylindrowy silnik o pojemności dwa i pół litra, o dwudziestu czterech zaworach i mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Pomimo tak dużej mocy silnik ma niezbyt duży moment obrotowy, zaledwie dwadzieścia trzy kilogramy i to przy bardzo wysokiej prędkości obrotowej równej pięć tysięcy obrotom na minutę. I być może dlatego auto tego typu z silnikiem sześciocylindrowym wyposażone jest jako jedyne w sześciobiegową skrzynię biegów. Myślę, że nie tylko zewnętrzna bryła nadwozia Alfy sto pięćdziesiąt sześć może się podobać. Ładne jest również wnętrze tego samochodu. Przede wszystkim zestaw wskaźników o białych tarczach. To już się tak przyjęło, że samochody sportowe mają białe tarcze. Konsola centralna wyposażona jest również w trzy zegary. One mają również białe tarcze. To jest, y, czujnik temperatury oleju, to jest zegar i wskaźnik, y, paliwa. Wszystkie samochody, y, tej klasy, czyli Alfa Romeo sto pięćdziesiąt sześć, wyposażone są w kompletną, y, klimatyzację. I co ciekawą rzeczą, ilość punktów, w których powietrze wpływa do wnętrza samochodu, y, wynosi aż trzydzieści. Jak przystało na sportowy samochód, przednie fotele, fotel kierowcy i fotel pasażera są tak ukształtowane anatomiczne. Mają te drobne takie tutaj wybrzuszenia w poduszkach na oparciach, po to, żeby na zakrętach kierowca lub pasażer byli dobrze trzymani. O ile kierowca i pasażer na przednich siedzeniach mają sporo miejsca i mogą jechać wygodnie, to na tylnych siedzeniach jest nieco mniej miejsca.
Po tej statycznej prezentacji zobaczmy, jak ten samochód jeździ. Zapraszam zatem Państwa na przejażdżkę. No i uruchamiamy silnik. Taka sportowa limuzyna powinna mieć taki dosyć charakterystyczny, rasowy, jak niektórzy, czy też rajdowy, jak mówią, dźwięk. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No rzeczywiście ma, ma, to zdecydowanie ma. Więc zaczynamy. Jedynka. Zupełnie przyzwoicie sprzęgło pracuje. Zobaczmy, jak samochód zachowuje się na zakrętach. Taką domeną sportowego auta jest to, aby on zbytnio nie pochylał się w zakręcie, bowiem wówczas traci część ze swojej przyczepności, staje się mniej stabilny. Auto rzeczywiście prowadzi się zupełnie przyzwoicie. Bardzo, bardzo dobrze reaguje na ruchy kierownicą. Sprawdźmy teraz układ hamulcowy. Alfa sto pięćdziesiąt sześć wyposażona jest w hamulce tarczowe, z przodu tarcze są wentylowane, samochód ma A B S, więc powinniśmy nie mieć żadnych kłopotów z hamowaniem. I rzeczywiście A B S działał, zadziałał w odpowiednim momencie, choć troszeczkę było go czuć na pedale, na pedale hamulca. Zobaczmy, jak ten samochód jedzie na autostradzie. Zaczynamy, zaczynamy przyspieszać. No, co prawda ruch tu jest dosyć spory, redukujemy pod górę. Samochód taki wydaje taki charakterystyczny, dosyć, jak to mówią niektórzy, rajdowy dźwięk, ale daje się również wyczuć to, co, o czym mówiłem wcześniej, że silnik jest mało elastyczny. Żeby przyspieszać pod górę, muszę zmienić na kolejny bieg, bo obroty muszą być utrzymywane powyżej pięciu tysięcy obrotów i wtedy dopiero, dopiero czuć, jak ten samochód przyspiesza. Sześć tysięcy obrotów. To już jest prawie moc maksymalna. Kolejny bieg. Skrzynia biegów pracuje zupełnie przyzwoicie, biegi się zmieniają dokładnie i precyzyjnie, choć skok dźwigni zmiany biegów jest chyba nieco za długi, jak na takiego typu samochód. No i teraz zaczynamy. Rzeczywiście samochód przyspiesza bardzo dobrze. sześć tysięcy obrotów. Odcina kolejny, czwarty bieg. Spróbujmy, z jaką prędkością możemy pojechać. Może, miejmy nadzieję, że policja nie stoi na tym. sto osiemdziesiąt na godzinę i piąty bieg. Samochód zaczyna być słychać już w opływie powietrza. Słychać tylko silnik i tylko opływające powietrze. I spróbujmy troszeczkę wolniej, bo jest zakręt. I spróbujmy jeszcze raz. pięć tysięcy obrotów, silnik na piątym biegu przyspiesza wyraźnie, wyraźnie to czuć. Chciałbym spróbować, jak ten samochód Jedzie na biegu szóstym. To rzadko się zdarza, żeby samochody były wyposażone w sześciobiegowe skrzynie biegów. Układ kierowniczy działa bardzo precyzyjnie. Delikatne ruchy kierownicą sprawiają, że samochód posłusznie zmienia pas. To już takie ostatnie kawałki przed dojazdem do Lizbony, dlatego taki jest duży ruch i nie bardzo możemy sobie pozwolić na sprawdzenie prędkości maksymalnej. Szkoda, a mogliśmy spróbować, czy naprawdę ten samochód jedzie dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. I to tyle naszych pierwszych wrażeń z jazdy. O tym, jaka jest naprawdę Alfa sto pięćdziesiąt sześć.